Zachód słońca widzę.
Chyba wschód.
A no, rzeczywiście.
To jest wschód słońca.
Wstawać! Dzień!
Tak, zmienia.
Co się dzieje?
Mamy dzień!
Jak ta piosenka leciała.
Wstawać!
Wstawaj, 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 wstawaj.
To nie bij mnie, Hubert!
Ale jestem głodny, muszę coś zjeść.
Stawia!
O, co to jest?
Wstaj!
Masz. Ale byłem nagle głodny.
Czuję głód. Nie wiem czemu, ale czuję głód.
Bo wcześniej nie czuliśmy, nie wiem.
A właśnie, Hubert, mam dla ciebie prezent. Całą noc czekałem, aż to się zrobi. Jej, teraz masz żelazną zbroję. Dobra, skoro się przejaśniło, to można iść koło wyspy, nie?
Dobra, może teraz idziemy dalej po tamtej stronie? Czy idziemy w drugą stronę?
O, tutaj może.
Okej, dalej.
O, chodźmy w tą stronę. Dookoła wyspy. Zróbmy kółko. Może coś znajdziemy ciekawego.
O, tutaj ty się obudziłeś, Emil.
Dziwne. Nigdy jeszcze nie czuliśmy takiego głodu.
Potem tutaj gdzieś szliśmy, tutaj coś było.
Nie wiem, co to jest.
Jeszcze później był cave. O, tutaj nas nie było.
Co to tam jest?
Ale ogromna dżungla.
O. Co?
Może tam jeszcze nie idźmy.
Lód.
W dżungli bywa niebezpiecznie. Najpierw okrążmy tą wyspę, chłopaki.
O, widzę to! Patrzcie!
Tam pójdziemy później może. Ja chciałbym jeszcze dookoła wyspy. Po kolei może. Słyszysz, Wojtek?
Okej. Tak.
Chodź, po kolei zrobimy.
No bo tylko nie widzę.
Mnie to bardzo ciekawi, co tam jest. Może chodźmy tutaj, czy nie?
Najpierw dookoła wyspy, musimy wiedzieć, gdzie jesteśmy. Bo pójdziemy za daleko i się skupimy. Czy to jest kolejna kopalnia?
Chyba, ale lepiej nie idźmy.
To można później.
Bardziej chodźmy po wyspie.
No. Chcę wiedzieć, jak wielka jest ta wyspa, na której obecnie się znajdujemy. Patrzcie. Tam też coś jest. Same ciekawe rzeczy.
Jakieś portale. Wow, ale ciepło jeziorko.
Wow.
Uuu. Ej, poczekajcie chwila. Patrzcie, to pokazuje jakieś te kamienie, lód, piasek.
Są
Widzicie to?
jakieś trzy różne portale.
Może to pokazuje biom jakiś.
Wiecie, ta wyspa jest całkowicie dziwna.
No może to jest właśnie kraina lodu, kamienia i piasku.
Ta wyspa jest taka dziwna, że nawet bym się nie zdziwił, jeśli portale też byłyby dziwne i by nie prowadziły do Netheru.
No.
To ma ktoś zapalniczkę?
Tak. Nie wiem, czy normalna zapalniczka w ogóle zadziała.
No właśnie. Tych musi być mocniejszego.
A wyspa jest taka dziwna. Będzie można później spróbować.
Dobra, chodźmy dalej. Lodowce.
No to się wracamy chyba.
No. Ej, więcej melonów. Masz. Dwa ci dałem. Ale się szybko dzień i noc zmienia. O!
<laughs>
Może pójdziemy do tamtego templa. Bo zrobiliśmy kółko.
Co to było?
Ej! Pająk! A!
Co, potwory są na tej wyspie?
Tak, jednak są.
Ale ładny!
Gdzie wy jesteście?
Kółko tak zrobiliśmy.
Mówiłem.
No, to chodziło, żebyśmy zrobili kółka dookoła wyspy, nie? Jeszcze nie patrzyliśmy, co jest w środku tej wyspy.
O, spotkajmy się na środku.
Może też coś jest.
Bo tam nie byliśmy.
Jestem w lesie, to znaczy w dżungli tej dziwnej.
A my turtaliśmy do domku.
Was w ogóle nie widzę już.
Pumpkin.
Znów nadchodzi noc. Skoro widzieliśmy pająka, możliwe, że potwory teraz będą się znajdować.
O! Uciekam!
Gdzie wy jesteście, chłopaki?
Na środku wyspy jestem. Pająki
Nie mogę was
Haha, głupi zombie.
ginę.
znaleźć.
To jest ta świątynia.
Chodźmy wszyscy na plażę.
A tam gdzie zaczęliśmy?
No, a gdzie wy poszliście?
Do środka wyspy. I tam znaleźliśmy dużo mobów. W sumie to tylko jednego, ale i tak dużo.
Znów się skupiliście.
Nie, ja już widzę. Ja już jestem. O!
Creeper! Oh shit!
I gdzie jesteś? Ja jestem przy domku.
Słyszeliście to? Nie wiem, gdzie jest Hooper.
No my jesteśmy tutaj jesteśmy przy domku.
Szukam go cały czas.
Czekamy na ciebie. Emil, gdzie jesteś?
Nie wiem.
Spróbuj przejść dookoła wyspy. Tak nas znajdziesz.
Hop, hop.
Bo my jesteśmy tam, gdzie domek nasz. A gdzie Emil? Emil! Emil! Gdzie jesteś?
Gdzie jest Emil?
Emil! Chyba się zgubił. No. Poczekamy chyba tutaj na niego. Najlepiej, żeby w domku, najbezpieczniej. Przy ognisku. A.
Zombie mnie gonią.
O nie!
Nie. Cała armia mnie znalazła.
Okej.
Kupcio.
Małe zombiaki. A!
Pójdę do wody z nimi. Są tu wolniejsi. W wodzie jest bezpieczniej.
Hubert, uciekaj! Do wody najbezpieczniej. Okej. Piorun! O. Dobra, to chyba wszyscy. O nie!
Widzę kolejne zombiaki. Patrzcie, ile tam ich jest.
Na razie nie widzimy. Idą do nas.
Nie damy rady.
Na górach tu.
O Boże, ile ich jest.
Druga fala. O nie, jest ich za dużo. Nie damy chyba rady.
Druga fala przyszła.
Kto to tam skoczył? Jakaś małpa dziwna.
O, małpa! Małpa nas ratuje.
Mon?
No tutaj się dzień się robi. Na szczęście. No i tak będę dać to zginął zombiaki. O nie, Hubert!
Przeżyliśmy to jakoś.
Trzeba mu pomóc, o nie!
Nie.
Atakują mnie też. 1,5 serduszka miałem.
Zostało już mało.
Niby dalej mam, ale już nie mam, bo mam 2,5 prawie.
Udało się. Dobra, gdzie jest ta małpa?
Kim ty jesteś, małpo?
Aj, wy nowi na tej wyspie?
Tak.
Przypłynąć tutaj kilka dni temu.
Oj, mogę wam tylko kilka dni temu, tak?
Tak.
Oj, wątpię, że z tej wyspy uciekniecie. Jest tylko kilka sposobów na ucieczkę. Ja jestem Adrian. Możecie do mnie mówić małpa.
Ale możemy ci mówić małpa. Hehehe.
Tak. Będę na ciebie mówić małpa i tyle.
Tak.
O.
Ej, czy ty tam masz chatę niedaleko?
Tak, właśnie widziałem, że wszystkie moje rzeczy.
No to tobie zabraliśmy itemy.
<laughs> No, sorry.
O Jezus Maria.
Ale się przydały.
Łatwo.
Dobra. Dam wam pięściaki, ponieważ mogą wam pomóc w walce.
Co to jest?
Ej, ja nie dostałem.
Na rancie chyba ta ma chyba dwa, o.
Ja też nie.
Okej. No, w sumie fajnie, może nam się przyda.
Sharpness 5.
Może będzie alternatywny.
Moja wędka ma Sharpness 10.
No.
Dobra.
Super wędka.
No więc... No.
No i co teraz?
Jaki jest wasz cel na tej wyspie?
Nie wiem, przypłynęliśmy tutaj niechcący, bo szukaliśmy przygód i pioruny były i tak tutaj skończyliśmy.
Aha. To wiele wyjaśnia. Wiecie, to nie jest najlepsza przygoda u was, ale ja miałem gorszą. Matka mnie opuściła, wrzuciła mnie do oceanu. Więc tak tutaj przypłynąłem.
O. No i...
Ileś tam lat temu jeszcze byłem normalnym człowiekiem. Ta wyspa może cię zamienić w małpę tak jak mnie.
O nie. Nie, nie chciałbym zostać małpą.
Oj, uwierz mi, to jest złe uczucie.
Ja chcę, ja chcę.
Ale muszę przyznać, jest nawet cieplutko w tej mapie, wiesz? Postać małpy jest fajna.
Okej.
A więc kto potrzebuje jakiś łuk? Mogę jednej osobie dać łuk.
Tomkowi nie trzeba, ja mogę.
Tomek ma kuszę.
Ty możesz.
No.
O, dzięki. Panie małpo.
Wow.
Przyda się.
Tak, przyda się, przyda się.
Kiedy będzie się chciało walczyć na odległość.
No już ja mam swoją włócznię.
To, no. Trójząb w sumie to jest.
Włócznia.
No.
Pamiętam, jak tutaj przypłynąłem, to jeszcze moja matka zostawiła mi trochę rzeczy. Nie pamiętam, gdzie są. Może gdzieś są w oceanie. Pamiętam, że w jakimś niebieskim opakowaniu były. Spróbuję poszukać. Zaraz do was wrócę.
Dobra.
Okej. No. Okej, spróbuję. Jak to działa? Dużo zadaję? To w sumie nieźle.